Od początku roku spoglądamy na kolejne planety Układu Słonecznego. Dziś będziemy kontynuowali tę podróż, sięgając ku bardziej odległym światom. Dzień dobry, nazywam się Damian Jabłeka i zapraszam Państwa na kolejne spotkanie z nocnym niebem. Od dłuższego już czasu panują dobre warunki na obserwację większości planet Układu Słonecznego. Bez problemu na wieczornym niebie dostrzeżemy Wenus. Trudno porównać jej jasność z jakimkolwiek ciałem niebieskim. Jej blask jest wielokrotnie większy od nawet najjaśniejszych gwiazd nocnego nieba. Jaśniejszy od niej są jedynie Księżyc i Słońce. Spoglądając więc wieczorami w kierunku południowo-zachodnim, zobaczymy ją bez najmniejszego problemu. Co więcej, nawet w przypadku mgły lub cienkich chmur jesteśmy w stanie zidentyfikować pozycję tej planety. Nieopodal Wenus znajdziemy Saturna. Nie jest on już tak blisko jak ponad tydzień temu, ale nadal wieczorami świeci na tyle wysoko, że bez problemu zlokalizujemy go na linii łączącej Wenus z horyzontem. Z obserwacjami musimy się spieszyć, bo Słońce powoli dogania Saturna i z każdym dniem zachodzi on coraz krócej po zachodzie naszej dziennej gwiazdy. Spoglądając nieco na wschód od południa, wysoko nad horyzontem odnajdziemy Jowisza, który towarzyszy nam już od wczesnej jesieni. Obecnie ciągle przebywa w Byku. Wędrując ruchem wstecznym, zbliża się mocno do najjaśniejszej gwiazdy w tym gwiazdozbiorze, czyli Aldebarana. Gwiazda ta stanowi oko byka. Jowisz obecnie wydaje się tworzyć z Aldebaranem parę, dopełniając widoku w tym obszarze nieba. Jeszcze bardziej na wschód, w Bliźniętach, znajdziemy Marsa. Planeta ta, mimo że już po opozycji, nadal lśni bardzo jasno i bez problemu odnajdziemy ją nieopodal Kastora i Polluxa. Wcześniej tworzyła z Bliźniakami jedną linię. Teraz coraz bardziej odbiega od prostej, aby w kolejny piątek stworzyć z niebieskimi braćmi kształt trójkąta prostokątnego. Czy to już wszystkie planety na obecnym wieczornym niebie? Jeśli pytamy o planety dostrzegalne gołym okiem, to powinniśmy jeszcze spróbować odszukać Merkurego. Próby jego zlokalizowania spalą jednak na panewce. Merkury znajduje się obecnie niecałe 10 stopni od Słońca i odległość ta stale maleje.
Więc obserwacje takie należą już do niebezpiecznych. Gdybyśmy nieopatrznie, szukając Merkurego przez lornetkę, zerknęli w stronę Słońca, nie tylko przysłowiowa panewka może ulec spaleniu, ale także nasze oczy. Na obecnym niebie znajdziemy także planety, które umykają naszej percepcji bez odpowiednich przyrządów. Chodzi o lodowe olbrzymy Urana i Neptuna. Bliższy Ziemi Uran znajduje się obecnie w gwiazdozbiorze Barana, bardzo blisko Byka, okupowanego od dłuższego czasu przez Jowisza. Jasność Urana znajduje się tak naprawdę na granicy dostrzegalności nieuzbrojonym okiem. Będąc z dala od jakichkolwiek świateł, pod idealnie czarnym niebem, jesteśmy w stanie wypatrzeć go jako bardzo słabo świecący punkt. Jeśli znajdujemy się w nieco gorszych astronomicznie warunkach, musimy użyć jakiegoś przyrządu. Biorąc w dłoń klasyczną lornetkę typu 7x50, dostrzeżemy go, przesuwając wzrok od gromady otwartej Plejady w Byku nieco na zachód. Już takie powiększenie pozwoli nam odnieść wrażenie, że mamy do czynienia z obiektem posiadającym mierzalną powierzchnię. Jego blask będzie spokojny, pozbawiony charakterystycznego migotania, jakie widzimy w przypadku gwiazd. Zaś niebieskawe zabarwienie pozwoli nam upewnić się, że spoglądamy na właściwy obiekt. Aby dostrzec ostatnią z planet Układu Słonecznego, Neptuna, musimy wrócić nad zachodni horyzont i po raz kolejny zwrócić oczy ku Wenus. W podobnej odległości, co znany nam już Saturn, ale tym razem w kierunku wschodnim od Wenus, znajdziemy Neptuna. Jego jasność jest na tyle mała, że nie pomogą nam wycieczki pod ciemne niebo. Bez użycia sprzętu obserwacyjnego nie da się go dostrzec. Przywołana wcześniej lornetka może okazać się wystarczająca, choć lepiej jakbyśmy posłużyli się nieco większą średnicą niż 5 cm. Znajdując najpierw jasną Wenus, a później przesuwając się na wschód i nieco do góry, dostrzeżemy świecący lekko błękitnym blaskiem punkt. To najodleglejszy świat w rodzinie planet krążących wokół Słońca, planeta Neptun. Podziwianie kosmicznych wędrowców, czyli planet, daje nam niezwykłą satysfakcję. Zachęcam więc, aby wyjrzeć w stronę gwiazd i pomiędzy nimi odszukać te odległe światy.